Błędy menedżerów, odcinek 21. Przerywanie. Bazowanie na domniemaniach. Pracowałam z panią menedżer, która nie umiała współpracować z nikim. Nie dało się z nią zamienić nawet kilku zdań, aby nie powstała awantura. Interesowało ją tylko to, co było dla niej ważne. Tu i teraz, w tej sekundzie. Przerywała, nie dała nikomu dojść do słowa. Co to powodowało? Że nie miała wystarczającej wiedzy o żadnej sytuacji. Wszystko bazowało na domniemaniach. Dlaczego? Dlatego, że podczas rozmowy koncentrowała się na wyrazie, który dopiekł ją do żywego. I całkowicie wypaczało to zrozumienie przez nią intencji rozmówcy. Nerwy, furia, rozkazy, obrażanie się. Nie wiedziała nic, a domniemywała wszystko. Jak można to zmienić? Trzeba nauczyć się rozmawiać, mówić i słuchać. Nie żartuję. Jak dokładnie posłuchasz i będziesz umieć się do tego odnieść, odpowiednio komentując, używając argumentu, uzasadnienia, to wygrasz wszystko. Czego serdecznie Ci życzę.